Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Monika udała się do uzdrowiciela z powodu guza wielkości 10 na 11 mm, jaki miała na lewej piersi. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Zrobiłam sobie badania i okazało się, że na lewej piersi mam guza wielkości 10 na 11 mm. Moje życie od tego czasu stało się horrorem. Miałam ogromną nerwicę i wtedy to właśnie mój mąż usłyszał w radiu, że istnieje bioenergoterapeuta, który leczy różne choroby, pan Ireneusz Stobiecki. Bez namysłu wziął telefon i zadzwonił, umówił mnie na pierwszą terapię. Po przyjściu do pana Stobieckiego zostałam poinformowana o różnych dolegliwościach, które mogą mnie nękać, ale mimo tego podjęłam się terapii. Po pierwszej terapii czułam się fatalnie, bolało mnie pod pachą, czułam się strasznie słaba, ale byłam uprzedzona, że takie dolegliwości mogą istnieć. Na następną terapię poszłam znowu za 2 tygodnie i tak byłam przez 4 razy. Później pan Stobiecki kazał sobie zrobić badania, więc musiałam pójść do lekarza. Zrobiłam wszystkie badania i okazało się, cud, guzka nie ma. Więc zasługa pana Stobieckiego, że właśnie wyzdrowiałam i jemu za to wszystko chciałam podziękować. A gdy powiedziałam lekarzowi i pokazałam wcześniejsze badania, powiedział, że widocznie musiał być to błąd maszyny, która robiła mi badania. Czy to był błąd? <laughs> Sami Państwo ocenicie. Ale panu Ireneuszowi Stobieckiemu chciałam serdecznie, bardzo serdecznie podziękować.
Lekarz powiedział, że to był błąd maszyny, która robiła badania. Czy to był błąd? Sami Państwo oceńcie. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.